Yow ow yow ow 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 Biegiem czasu życie przestaje być proste. Nie jest tak łatwo, jak mogłoby się wydawać. Oj, nie, ciągnie do hajsu, a jak nie ma ciągnąć? Skoro go nie ma, nie możemy przecież ciągle udawać, że jest dobrze. Nie ma zapasu sił chęci, zaczynamy się różnić. Przestajemy na tych samych falach nadawać. Wydaje się nam, że wiemy, coś się święci, a to sprawia, że ręce zaczynają nam opadać. Dać. Dla jednych życie na ziemi to piekło, dla drugich to. Wymarzony Eden Mimo, że do jeszcze daleko Szczęśliwy jestem Że jak na razie dotąd doszedłem Lata uciekają jak piasek przez palce Cieszę się, że mogę powiedzieć Kocham cię, tacie i matce to mam pięść Dla tych, co w ciągłej walce Dla tych, którzy odeszli W górze dwa palce O, nie łam się Będzie dobrze, wiem, łatwo powiedzieć ale lepiej mieć nadzieję niż siedzieć i nic nie mieć. Chciałbyś nie wiedzieć, a najlepiej zniknąć. Mam klucz na ciebie, choć naprawimy wszystko. Choć naprawimy wszystko. Naprawimy to Naprawimy to Naprawimy to Tak byśmy mogli znowu budować Naprawimy to Byśmy mogli zacząć od nowa Nieważne jak jest źle A to, że mamy w sobie nadzieję i myśli że Przeżyjemy, bo Weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować od podstaw A jak się zjebie coś, naprawimy to Nieważne jak jest źle Mamy w sobie nadzieję i myśli też Przeżyjemy wątp Weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować od podstaw A jak się zjebie, coś naprawimy to Nie ma mocy, która by nam tu mogła nadzieję odebrać Bo nie znacie wcale, man, że nie możemy czasem przegrać By potem wygrać, po upadku stać żyć dalej Cieszyć się tym, co masz, chłopaku Lepszyć medale Nie zawsze wspaniale jest yeah. A w naszym państwie szczególnie to całe zamieszanie to test. Jak mamy tu przeżyć, to przeżyjmy wspólnie razem. Zdecydowanie więcej zdziałamy, gdzie? Radem zdur, Zasypują nam głowę, bo każdy chce Żyć jak król Zapominając społeczeństwo Idź pan w Nie mówiąc cóż o człowieczeństwie Żyjemy w kraju, gdzie naprawić coś jest ciężko Ale damy radę, pomału koleżko uwierz to Wpadłeś w szydła, bo ktoś narobił bydła Tak bywa, czas na to byś to ty złapał za skrzydła Nieważne jak jest źle O to, że mamy w sobie nadzieję i myśli te Przeżyjemy to Weźmiemy w ręce życie! Zaczniemy budować podstaw! A jak się z coś naprawimy, to nieważne jak jest źle. Na to, że mamy w sobie nadzieję i myśli, że tak. żyjemy bo weźmiemy w ręce życie!